Siemanko, z tej strony Keriota i dzisiaj pokażę wam, jeżeli gracie w Battlefielda trójeczkę, to pokażę wam, jak zmienić tutaj cały wygląd tego wszystkiego. No, no bo na pewno już jeżeli długo gracie, to mogło wam się znudzić tak biało i takie tło. To tak, wchodzimy w... Boże. <clears throat> Ustawienia, rozszerzenia i <laughs> e, pobierz więcej rozszerzeń. <clears throat> E, no i teraz wpisujemy B B e, log. O, dobra. To będzie chyba to. Nie, Jezus. Gdzie to jest teraz? Jak to się nazywało? Jezus. E, B B log. B T B B log. O, no i macie. <clears throat> E, Better B B log. Boże, Better Battle Log. Klikamy, dodaj. Dobra, teraz po, o, pięknie. Rozszerzenie Battle Log zostało dodane do Chrome. I teraz to zamykamy. Tutaj powinno się pokazać, tylko trzeba zrefreshować. O, jest Better Battle Log włączone. Dobra, i teraz to <clears throat> normalnie wygląda tak. Eee, oj, mogłem jeszcze tylko pokazać, czym to się jeszcze różni, z czym to się je i tak dalej. Dobra. Co to dodaje? Chwila, chwila. Wyłączmy. Dobra. Żartowałem. Jeszcze raz refreshujemy. I tak. Na przykład wejdźmy sobie w tego naszego żołnierza, statystyki, uzbrojenie. No, szybciej. Szybciej, szybciej. Hmm. Sorry was, ale mam takiego neta, że <clears throat> serio trochę to może potrwać. O, o, o. No, szybciej. O, już jest. Nie wiem, weźmy sobie na przykład O G. I widać mamy charakterystyki, statystyki, następne odblokowanie, tak? No właśnie. Tutaj mamy i tak dalej. Wygląd i ok. Teraz sobie weźmy, odpalmy tego Better Loga. No i refresh. <clears throat> Jak się nie pośpieszy, to mu przywalę, po prostu go zniszczę go. O. No i teraz tak, doszły nam jeszcze <laughs> najczęstsze miejsca, gdzie strzelamy, em, jakieś tam statystyki, tutaj też gdzie najwięcej strzelamy, ile procent, jaka odległość, jakie mniej więcej są obrażenia. No. Tutaj jak widać pociski do zabicia i takie rzeczy. Ok. I tutaj dochodzi nam właśnie tutaj, w tym miejscu, dochodzi nam takie małe okieneczko, no małe, z pełno różnych jakichś em, dodatków, nie wiem, właśnie, to jest fajne, że można na przykład zmienić tło, że bez, zamiast tego można na przykład, nie wiem, wpiszmy sobie B F trójka, grafika, można tak na przykład, nie wiem, który by sobie tutaj wybrać. Um, kurczę, no teraz nie wiem. A weźmy pierwszy lepszy, niech się tylko wrenderuje, kopiuj U R L, grafiki, wbijamy tu i tak, zmień tło. Dobra. E, Ctrl V oczywiście i Enter. Refreshujemy. I o, pokazało się to nasze tło. Tylko że jak widać, e, nasze statystyki nie pokazują nam go w pełni. Więc najlepiej zmienić sobie motyw. Mi się podoba, to jest chyba ten. Nie wiem dokładnie, ale wydaje mi się, że to jest ten. Zaraz zobaczymy. O, mi się podoba bardzo, szczerze mówiąc, ten motyw. Fajny. No, tylko tutaj jak widać nie widać tego, ale ogólnie mi się, no... <laughs> Dobra, pokażę jeszcze inne motywy. Taki. Nie wiem, w sumie nie wiem. Nie oglądałem tych motywów. <clears throat> To jest chyba zwykły. Tak, nie, dobra. To ten. Pokażę wam wszystkie motywy i będzie tego. O, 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 o.
O, też nawet, nawet fajny. O, w sumie spoczko. Taki sobie zostawię potem. To też wszystko widoczne. Jak klikniemy żołnierza, to też wszystko ładnie widać. No, fajny, fajny. Ten mi się podoba. A, tu też ładnie. Jeszcze jest jakiś taki. <clears throat> Nie wiem, po pokazuję wam te motywy, pokażę. Jezus, reklama. Boże, reklama. No. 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 <laughs> O. Trochę się różni, ale jednak prawie taki sam jest. To jest chyba nawet ten standardowy, to nie wiem, co tamten robił. Na zmianę. No. Słuchajcie. Sorki, jestem, jestem. Znaczy, bo ech, nieważne. Ten też nie widzę, żeby w jakieś zmiany były. Nie widzę mojego okienka. To niedobrze. Bardzo niedobrze, szczerze mówiąc. <clears throat> No dobra, ale mniej więcej pokazałem, o co chodzi z tym. O, o, chyba się wczytuje. To jest taki sam. Jeszcze wam tylko pokażę z Battlefielda cztery, którego według mnie ja go nie polecam, ponieważ nie ma tego tła. E, tło nam znika, jest takie niebieskie coś, o. Niebieskie coś i nie ma po prostu nic więcej. Jak widać, nawet fajne są te pas, paseczki odblokowania. Fajnie to nawet wygląda, ale nie ma tła i to psuje wszystko. No chyba że ktoś lubi tak, no to proszę bardzo. Ale ja nie lubię czegoś takiego. Dobra, mam nadzieję, że wam pomogłem, że będzie wam się e, podobało. E, pozmieniajcie, pobawcie się. Możecie sobie potworzyć pewnie też sami jakieś motywy, nie wiem jeszcze jak, ale na pewno. Dobra, jeżeli wam się podobało, dajcie lajka, dajcie może nawet suba. Komentujcie, jeżeli macie do mnie jakieś uwagi. Ehm, polecajcie mój kanał może przyjacielom. No. I nara.